Siemaneczko, z tej strony Rider jeden dwa siedem. Tutaj. No i co? Serwer posiada swój spawn. Aha, spodnie mi się porwały. Serwer posiada swój spawn. Oczywiście tak jak większość serwera, serwerów posiadają swój. No i oczywiście sobie wziąłem Clovera teraz. Mój ulubiony samochód na mój ulubiony samochód. Nie jest on za szybki, ani za wolny, jest taki akurat. Yy, tylko wada tego pojazdu jest wywrotny, tak, ale bez modów, bo mody mają tam, wiesz, prędkość dają i tak dalej. Ui, kocham driftować. Może kiedyś nagram odcinek, jak driftuję na ten. Ale tym autem się nie da driftować. Na, na, na. Na, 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 na. Ui. <laughs> Lol. Dobrze, że to uchwyciłem. Ale dobra. Idziemy teraz w jedno miejsce. O kurde. Oczywiście teraz mam inne auto. Mojego kochanego Pikadora. Okej, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, róbcie to, co zawsze ma być. Dużo wyświetleń pod tym filmikiem. Ja się z wami żegnam. Cześć.